Pamiętam, że kiedy byłem w liceum, mięśnie pośladkowe traktowano jak swego rodzaju sekret. Sam byłem świadkiem sytuacji, jak moje koleżanki komplementowały męskie pośladki. Niestety nie moje, które były płaskie i stanowiły jakby przedłużenie pleców. W pewnym momencie miarka się przebrała i w naszej małej, siłownianej grupie zaczęliśmy je na poważnie ćwiczyć, a mój tyłek szybko zaczął przypominać tego Frankiego Lapeny. I wtedy zdarzyło się coś, co na zawsze utwierdziło mnie w przekonaniu, że trening pośladków musi być priorytetem każdego faceta. Na korytarzach czasem mijałem się z Agatą, która była obdarzona świetną genetyką, trenowała crossfit, resztę zostawiam waszej wyobraźni. Pewnego dnia akurat, kiedy jadłem na stołówce drugi posiłek, przysiadła się i zapytała, czy trenuję. Odpowiedziałem, że coś tam się ćwiczy. Odparła, widzę, fajny tyłek. Ta historia odgrywa się w głowach wielu młodych chłopaków, z tym, że zamiast pośladków pierwsze skrzypce gra nabita klata. Być może niesłusznie, bo kiedy zaczniesz robić research w temacie najbardziej atrakcyjnych grup mięśniowych u faceta, okaże się, że pośladki zajmują wysokie miejsce w rankingach. Prawdopodobnie to najbardziej trendująca męska grupa mięśniowa w 2024 roku. Tą tendencję zauważają największe firmy w branży. Dzisiaj możesz kupić sobie spodnie Gymsharka, które uwydatnią tą partię. W tym materiale opowiem Ci, w jaki sposób możesz wyrzeźbić swoje pośladki tak, aby kobiety je pokochały. O ile atrakcyjność męskich pośladków może jeszcze czasem wzbudzić zdziwienie, nie ma nic bardziej oczywistego niż męski pociąg do damskich bioder. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego mężczyznom podobają się damskie pośladki? Według naukowców chodzi o stosunek szerokości talii i bioder, czyli WHR, od angielskiego waist to hip ratio. Za najbardziej atrakcyjny uznaje się ten wynoszący około 0,7. U takich kobiet obwód talii stanowi 70% obwodu bioder. Dodam, że średnia magazynu Playboy to 0,68, a stosunek ten zmieniał się na przestrzeni czasu. Na przykład zmniejszył się z około 0,71 w latach 60. do około 0,68 w latach 90. A wszystko sprowadza się do tego, że patrząc z perspektywy ewolucyjnej, takie kształty u kobiety sugerują lepsze zdrowie, wyższą płodność i większy potencjał reprodukcyjny. Trend na duże pośladki kieruje kobiety nie tylko na siłownię, ale także do klinik medycyny estetycznej. Według doniesień na przestrzeni lat 2000-2015 ilość zabiegów mających na celu powiększenie pośladków wzrosła o 252%. Zgodnie z wynikami badania przeprowadzonego w 2019 roku, u facetów najbardziej atrakcyjny stosunek talii do bioder wynosi 0,85. Jednak pośladki to grupa mięśniowa, do której treningu powinieneś przykładać się niezależnie od ich atrakcyjności. Doskonale wiedzą o tym sprinterzy, bo to właśnie mięsień pośladkowy wielki jest uważany za najważniejszy dla szybkiego biegania.
Do pewnego czasu nazywano tym mianem mięśnie dwugłowe uda, jednak kiedy okazało się, że u męskich sprinterów to rozmiary pośladków są bardziej powiązane z wynikami, zmieniono zdanie. Pośladki są nazywane mięśniami antygrawitacyjnymi i są kluczem do wysokiego wyskoku. Z tego powodu do ich treningu muszą przykładać się koszykarze i siatkarze. Wzmacnianie tylnej taśmy z naciskiem na mięśnie dwugłowe oraz pośladki przełoży się na lepsze wyniki w przysiadach oraz martwych ciągach. Ale trening mięśni pośladkowych może także poprawić Twoje wyniki w wyciskaniu na ławce. Bo chociaż jest to ruch wykonywany głównie przez górną część ciała, prawidłowa technika wymaga zaangażowania praktycznie wszystkich partii, w tym pośladków. Dlatego jeżeli chcesz więcej wyciskać, powinieneś zainteresować się takimi ruchami jak hip thrust
Robisz te hip thrusty. Opłaciłaś karnet, no i się skończyły żarty.
czy wyciskanie na ziemi z mostkiem. Mięsień pośladkowy wielki to największy mięsień w ludzkim ciele. To właśnie dzięki niemu utrzymujemy prawidłową, wyprostowaną postawę. Mocne pośladki to również mniejsze ryzyko kontuzji kolan, pleców, mięśni dwugłowych i krocza oraz remedium na bolące plecy w odcinku lędźwiowym. A ich osłabienie ma wiele negatywnych konsekwencji. Do takiej sytuacji może doprowadzić długotrwałe wgniatanie ich w fotel podczas siedzenia. Dochodzi wtedy do skrócenia zginaczy biodra, a to powoduje przodopochylenie miednicy. W tej pozycji pośladki są rozciągnięte i nie mogą optymalnie pracować. Dlatego pierwszym krokiem do atrakcyjnych pośladków jest rozluźnienie przykurczonych zginaczy biodra. Ponieważ jeżeli nie będziesz w stanie wykonać właściwego wyprostu w stawie biodrowym, zapomnij o skutecznym treningu tyłka. A zatem uwzględnij w swoim planie treningowym przysiady bułgarskie, przysiad wykroczny na podwyższenie, zakroki z podwyższenia. W wymienionych ćwiczeniach zastosuj krótką pauzę po fazie ekscentrycznej, czyli w momencie maksymalnego rozciągnięcia zginaczy. Przez cały czas utrzymuj prosty tułów. Możesz wykonać je nawet w domu, podkładając pod stopę na przykład kilka książek. Doskonale sprawdzą się także odwrotne opady nordyckie. A po treningu rozciągaj się, wykorzystując różne warianty rozciągania kanapowego, wytrzymując przynajmniej 30 sekund w końcowej pozycji. Jeżeli chcesz zgłębić temat, polecam Ci mój materiał na temat prawidłowej postury. Nie wspomniałem o tym we wstępie, ale Agata także przykładała się do treningu pośladków. Miała nawet swojego guru, nazywał się Bret Contreras i często podkreślała, że należy go tytułować ojcem chrzestnym treningu pośladków. Dobrze, że nie wujkiem, odburkiwałem pod nosem. Powtarzała jak mantrę po swoim guru, że pośladki to w rzeczywistości trzy grupy mięśniowe. Pośladkowy wielki, o którym mówi się najczęściej. Tuż powyżej znajduje się pośladkowy średni, a pod nimi ukryty jest pośladkowy mały.
Pewnego dnia wspomniała, że najlepsze ćwiczenie świata to hip thrust. Ja w tamtej chwili zamarłem, patrząc na odpalony materiał Mike'a Israetela, który miał przeciwne zdanie. Po tym zajściu wiedziałem, że nasza relacja nie ma przyszłości. Bo kiedy w badaniu z 2020 roku porównano zyski masy mięśniowej w pośladkach, jakie dawały przysiady, z tymi, jakie dają hip thrusty, górą okazały się te pierwsze. Dlaczego? Bo głębokie przysiady zapewniają większe rozciągnięcie pośladków, a duże napięcie przy rozciągnięciu mięśnia jest związane z potężną hipertrofią. Na przykład kiedy porównano uginanie nóg na maszynie leżąc z uginaniem nóg na maszynie siedząc, większe zyski odnotowano w pozycji siedzącej, w której mięśnie dwugłowe są bardziej rozciągnięte. Podobną zależność zauważono, porównując prostowanie ramion z linką wyciągu dolnego i z linką wyciągu górnego. Pierwsze ćwiczenie dało większe zyski masy w głowie długiej tricepsa, ponieważ zapewniało większe rozciągnięcie tejże. Z tego samego względu lepsze do wzrostu pośladków okażą się martwe ciągi, wykroki czy przysiady bułgarskie niż glute bridge, hip thrust czy odwodzenie na linkach wyciągu. Oznacza to także, że przeciętny facet zbuduje fajny tyłek po prostu trenując nogi, jeżeli będzie opierał się na wspomnianych wyżej ćwiczeniach. I nie ma konieczności, by każdy miał w swoim planie dedykowane, osobne ćwiczenia na pośladki. Jednak w pewnych sytuacjach będą one zalecane. Po pierwsze, kiedy chcesz zbudować fajniejszy tyłek, ale w twoich przysiadach dominują mięśnie czworogłowe i nie czujesz pośladków. Aktywacja tej partii na przykład hip thrustami pomoże ci wypracować czucie mięśniowe i nauczyć się ją angażować podczas innych ćwiczeń na dolne partie. Jeżeli masz problemy z kręgosłupem i posturą, trenować pośladki powinny osoby z przodopochyleniem miednicy. Również jeżeli masz problemy z kolanami, wzmocnienie tej partii może okazać się pomocne. Jeżeli zależy Ci na sprincie lub wyskoku, kiedy chcesz poprawić wyniki w trójboju, włączenie ćwiczeń na pośladki może przełożyć się na ciężary w martwym ciągu i pomóc na przykład w końcowej fazie ruchu. Przemyśl, czy do swojego planu na wyciskanie włączyć wyciskanie hantli na ziemi z mostkiem biodrami. Izolowane ruchy typu hip thrust będą pomocne, jeżeli z jakiegoś powodu chcesz rozbudować pośladki bez zwiększania rozmiarów nóg. Włącz je do planu, jeżeli odczuwasz ból pleców podczas innych ruchów wymagających zgięcia w stawie biodrowym, jak na przykład martwy ciąg na prostych nogach. Albo masz problemy z wykonywaniem ćwiczeń na nogi z powodu bólu kolan. Hip thrusty pozwolą Ci przećwiczyć dolne partie komfortowo. A także kiedy ciężko trenujesz nogi, wykonujesz przysiady, wykroki, martwe ciągi, a Twoje pośladki nadal nijak mają się do Twojego ideału. Wtedy możesz zagłębić się w temat i posłuchać porad Bretta Contrerasa, ojca chrzestnego treningu mięśni pośladkowych, który pomógł tysiącom osób spektakularnie rozwinąć tę grupę mięśniową.
Jego manifest treningu mięśni tyłka opiera się na zasadzie 1/3 czy trójek. Zgodnie z nią 1/3 Twoich ćwiczeń na pośladki powinna być wykonywana w płaszczyźnie horyzontalnej. Do takich ruchów należą m.in. hip thrusty, glute bridge i ich różne wersje, czy wznosy tułowia na ławce rzymskiej. Druga 1/3 w płaszczyźnie wertykalnej. I tutaj można wymienić wykroki, przysiady, przysiady bułgarskie, ćwiczenie dzień dobry czy martwe ciągi. I ostatnia 1/3 opiera się na odwodzeniu lub rotacji. Takie ruchy to odwiedzenie nogi w bok z linką wyciągu dolnego czy małż z gumą oporową. Jak mówi Brett, ruchy w płaszczyźnie wertykalnej są najbardziej obciążające dla organizmu i powodują rozwój przede wszystkim dolnego rejonu mięśnia pośladkowego wielkiego. Ćwiczenia w płaszczyźnie horyzontalnej wiążą się z mniejszym wysiłkiem i równie skutecznie angażują górne i dolne rejony pośladków. Odwiedzenie nogi w tył atakują w całości rejony górne mięśnia pośladkowego wielkiego. Z kolei odwodzenia w bok i rotacje zewnętrzne, zarówno górne, jak i dolne włókna. A żeby było jeszcze bardziej skomplikowanie, pewne ruchy stanowią połączenie ruchów w różnych płaszczyznach. Zasada treningu pośladków jest zatem taka sama jak przy innych grupach mięśniowych. Trenuj różnorodnie, atakuj mięsień pod wieloma kątami, aby zaangażować jak najwięcej jego włókien i rozwinąć go w pełni. Różnorodność dotyczy również liczby powtórzeń i intensywności. Brett poleca wykonywanie 1/3 ćwiczeń z większym ciężarem w niższej liczbie powtórzeń około 5-7, kolejnej 1/3 w nieco wyższym zakresie 8-12 i ostatniej 1/3 od 13 do około 20 ruchów. Większe ciężary pasują bardziej do złożonych ćwiczeń w płaszczyźnie wertykalnej, średnie do horyzontalnych, a mniejsze do izolowanych w odwodzeniu i rotacji. Co więcej, 1/3 treningu zaleca robić do upadku mięśniowego, 1/3 prawie do upadku, czyli z 2-3 ruchami w zapasie i 1/3 z większym zapasem, co pasuje do ruchów akcesoryjnych. Wspomniana różnorodność ma służyć przede wszystkim mocnemu zaangażowaniu mięśnia przy minimalizowaniu zmęczenia. No i chociaż nie jest to potwierdzona teoria, być może różne zakresy powtórzeń w różnym stopniu angażują wolno i szybko kurczliwe włókna mięśniowe. Opisane reguły są bardzo uniwersalne i warto je wziąć pod uwagę przy wszystkich grupach mięśniowych. Jak często trenować pośladki? Bret Contreras poleca zakres od 2 do aż 6 razy w tygodniu. Wszystko zależy od Twoich celów i indywidualnej reakcji organizmu. Polecałbym Ci zacząć od 2 razy, na każdym treningu nóg dobrać takie ruchy, które będą sprzyjały rozbudowie tej partii, a potem w zależności od tego, jak szybko się regenerujesz i jak reagują Twoje mięśnie, wprowadzaj ewentualne modyfikacje.
Ostatnie składniki przepisu na brazylijskie pośladki to progresja, odpowiednie wpasowanie ćwiczeń w plan oraz dobór diety. Jeżeli potrzebujesz profesjonalnej pomocy, aby przełamać sylwetkowy zastój, możesz uzyskać ją już dzisiaj, korzystając ze stalowych planów indywidualnych. Jak to działa? Po dołączeniu do nas wypełniasz diagnostykę i personalizację, w której przedstawiasz swoje cele i możliwości. Umawiasz się na rozmowę wprowadzającą z trenerem. W międzyczasie odbierasz plan przygotowawczy lub regeneracyjny. Następnie otrzymujesz indywidualny plan z dokładnymi instruktażami i miejscami na Twoje notatki i pomiary. Co tydzień składasz raporty, umawiasz się na konsultacje 1 na 1 z trenerem. Korzystasz ze społeczności pełnej zmotywowanych osób, bierzesz udział w Q&A na żywo i webinarach i przełamujesz brak postępów, budujesz wymarzoną formę i poprawiasz zdrowie i sprawność. Jeżeli to brzmi dobrze, działaj teraz i skorzystaj z linków w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.